W tym kompleksowym przewodniku przyjrzymy się przełomowym zmianom w emeryturach wdowich w Polsce na rok 2025, ujawniając, w jaki sposób ostatnie aktualizacje mogą znacznie zwiększyć Twoje świadczenia. Niezależnie od tego, czy obecnie otrzymujesz emeryturę wdowią, czy planujesz przyszłość, te nowe przepisy mogą znacząco wpłynąć na Twoje bezpieczeństwo finansowe. Bądź na bieżąco, aby dowiedzieć się o kryteriach kwalifikacyjnych, zwiększonych limitach wypłat i jak zmaksymalizować swoje uprawnienia zgodnie z najnowszymi wytycznymi ZUS. Cześć wszystkim i witamy ponownie na naszym kanale. Jeśli jesteś tu nowy, nie zapomnij kliknąć przycisku subskrypcji i zadzwonić dzwonkiem powiadomień, aby być na bieżąco z najnowszymi wiadomościami emerytalnymi i aktualizacjami finansowymi w Polsce. Dzisiaj zagłębiamy się w temat, który dotyczy tysięcy rodzin w całej Polsce: reformy emerytur wdowich z 2025 roku i nowe przepisy, które potencjalnie mogą zwiększyć Twoje świadczenia. Zacznę od ekscytujących wiadomości, które wywołują poruszenie w całej Polsce. Polski rząd, za pośrednictwem ZUS, Zakład Ubezpieczeń Społecznych, wprowadził znaczące zmiany w systemie emerytur wdowich na rok 2025. Zmiany te mają na celu zapewnienie lepszego bezpieczeństwa finansowego dla współmałżonków pozostających przy życiu. A ja jestem tutaj, aby omówić wszystko, co musisz wiedzieć o tych aktualizacjach. Najpierw porozmawiajmy o tym, co się zmieni w 2025 roku. Najważniejszą aktualizacją jest wprowadzenie nowej metody obliczania, która pozwala wdowom i wdowcom otrzymywać do 85% emerytury zmarłego małżonka, w porównaniu z poprzednimi 75%. Sama ta zmiana może oznaczać setki złotych więcej miesięcznych świadczeń dla wielu beneficjentów. Ale zanim się za bardzo podekscytujesz, musisz spełnić określone warunki kwalifikacyjne. Teraz przyjrzyjmy się bliżej, kto dokładnie kwalifikuje się do tych rozszerzonych świadczeń. Jeśli jesteś wdową lub wdowcem, który był żonaty przez co najmniej 10 lat i ma ponad 50 lat w momencie śmierci współmałżonka, automatycznie kwalifikujesz się do rozpatrzenia wniosku. Jednak jest więcej dobrych wiadomości dla tych, którzy nie spełniają tych dokładnych kryteriów. Nowe przepisy wprowadziły elastyczność w szczególnych okolicznościach, szczególnie dla osób opiekujących się dziećmi na utrzymaniu lub osobami niepełnosprawnymi. Jednym z najbardziej rewolucyjnych aspektów aktualizacji z 2025 roku jest wprowadzenie opcji łączonych świadczeń. Oznacza to, że uprawnione wdowy lub wdowcy mogą teraz wybrać otrzymywanie 100% własnej emerytury plus 85% emerytury zmarłego małżonka lub odwrotnie, w zależności od tego, która kombinacja zapewnia wyższe świadczenie. To przełom dla wielu beneficjentów, którzy wcześniej musieli wybierać między własną emeryturą a emeryturą małżonka.
Porozmawiajmy o nowej minimalnej gwarancji, która jest wdrażana, począwszy od 2025 roku. ZUS zapewni, że żadna renta wdowia nie spadnie poniżej 2500 zł miesięcznie po uwzględnieniu inflacji. Jest to szczególnie ważne dla tych, którzy mogli otrzymywać niższe świadczenia w ramach starego systemu. Rząd uznał potrzebę ochrony najbardziej narażonych emerytów i wprowadził tę siatkę bezpieczeństwa. Oto coś, czego wiele osób nie zdaje sobie sprawy. Nowe przepisy obejmują również przepisy dla osób, które były rozwiedzione, ale otrzymywały alimenty od byłego małżonka w chwili śmierci. Jeśli należysz do tej kategorii i spełniasz określone warunki, możesz nadal mieć prawo do części świadczeń emerytalnych swojego byłego małżonka. Jest to szczególnie istotne w przypadku osób, które były finansowo zależne od byłego małżonka. Proces składania wniosków został również usprawniony na rok 2025. ZUS wprowadził portal internetowy, w którym możesz złożyć swój pierwszy wniosek i śledzić jego postęp. Jednak kluczowe jest, aby mieć uporządkowaną całą dokumentację. Będziesz potrzebować aktu małżeństwa, aktu zgonu współmałżonka, dowodu aktualnej emerytury, jeśli ją otrzymujesz, oraz dokumentacji świadczeń emerytalnych współmałżonka w momencie jego śmierci. Zajmijmy się powszechnym problemem, co się stanie, jeśli będziesz pracować, otrzymując rentę wdowią? Zasady na rok 2025 stały się pod tym względem bardziej elastyczne. Teraz możesz zarobić do 70% średniej krajowej pensji bez żadnej redukcji świadczeń renty wdowiej. Jest to znaczący wzrost w stosunku do poprzednich limitów i pozwala na większą swobodę finansową przy jednoczesnym zachowaniu świadczeń. Innym ważnym aspektem aktualizacji z 2025 roku jest wprowadzenie tymczasowego dodatku uzupełniającego. Jest on dostępny dla wdów i wdowców, którym brakuje 5 lat do wieku emerytalnego, ale jeszcze go nie osiągnęli. Ten dodatek uzupełniający może zapewnić kluczowe wsparcie finansowe w tym okresie przejściowym, pomagając w wypełnieniu luki do momentu rozpoczęcia pobierania pełnych świadczeń emerytalnych. Nowy system wprowadza również specjalne względy dla wdów i wdowców, którzy opiekują się dziećmi niepełnosprawnymi. Jeśli znajdujesz się w takiej sytuacji, możesz mieć prawo do dodatkowych dodatków do emerytury, niezależnie od wieku. To uznanie wyjątkowych wyzwań, z jakimi mierzą się opiekunowie, jest mile widzianym dodatkiem do systemu emerytalnego. Porozmawiajmy o indeksacji, czymś, co często jest pomijane, ale jest kluczowe dla utrzymania realnej wartości Twojej emerytury. Począwszy od 2025 roku, emerytury wdowie będą indeksowane corocznie na podstawie inflacji i wzrostu płac. Ten podwójny system indeksacji zapewnia, że Twoje świadczenia będą nadążać za kosztami utrzymania i ogólnym wzrostem gospodarczym.
Dla osób zbliżających się do wieku emerytalnego i obawiających się o przyszłe planowanie, aktualizacje z 2025 roku obejmują nowe przepisy dotyczące podziału emerytur. Pozwala to parom podejmować decyzje dotyczące sposobu podziału ich praw emerytalnych w przypadku śmierci jednego z partnerów, zapewniając większą pewność i kontrolę nad przyszłym bezpieczeństwem finansowym. W 2025 roku obowiązuje również nowy proces odwoławczy. Jeśli uważasz, że renta wdowia została nieprawidłowo obliczona lub odmówiono ci świadczeń, do których uważasz, że masz prawo, masz teraz 60 dni na odwołanie się od decyzji, w porównaniu z poprzednimi 30 dniami. Ponadto ZUS uruchomił specjalną linię wsparcia, która pomoże Ci przejść przez proces odwoławczy. Jednym z aspektów, który jest szczególnie istotny dla rezydentów zagranicznych, jest nowe traktowanie zagranicznych emerytur. Jeśli Twój zmarły małżonek otrzymywał emeryturę z innego kraju UE, przepisy z 2025 roku zapewniają jaśniejsze wytyczne dotyczące sposobu integracji tych świadczeń z polskim systemem emerytalnym dla wdów. Ta koordynacja gwarantuje, że nie przegapisz żadnych należnych Ci świadczeń. Warto wspomnieć o nowych przepisach dla żyjących małżonków, którzy nadal wychowują dzieci. Aktualizacje z 2025 roku obejmują dodatkowe wsparcie wydatków związanych z edukacją, z dodatkowymi płatnościami dostępnymi dla każdego dziecka w pełnym wymiarze godzin do 25 roku życia. To uznanie trwających obowiązków rodzicielskich jest znaczącym krokiem naprzód w zakresie wspierania rodzin. Reformy dotyczą również sytuacji wdów i wdowców, którzy mogli pozostawać w związkach common law, podczas gdy wymagania są bardziej rygorystyczne. Istnieją teraz przepisy dla partnerów, którzy mogą udowodnić długoterminowy, stabilny związek i finansową współzależność, nawet jeśli nie byli prawnie małżeństwem. Porozmawiajmy o praktycznych krokach, które musisz podjąć, aby mieć pewność, że otrzymujesz wszystkie świadczenia, do których masz prawo w ramach nowego systemu. Najpierw przejrzyj swoją obecną dokumentację emerytalną i upewnij się, że wszystkie Twoje informacje w ZUS są aktualne. Jeśli już otrzymujesz rentę wdowią, ZUS automatycznie rozpatrzy Twój przypadek zgodnie z nowymi zasadami, ale warto działać proaktywnie i sprawdzić, czy mają wszystkie niezbędne informacje. Dla tych, którzy planują z wyprzedzeniem, aktualizacje na rok 2025 obejmują nowe opcje ubezpieczenia emerytalnego, które mogą zwiększyć przyszłe świadczenia emerytalne dla wdowy dla Twojego współmałżonka. Chociaż wiąże się to z dodatkowymi składkami, może zapewnić znacznie wyższe świadczenia dla Twojego współmałżonka w przyszłości.
Zanim zakończymy, odpowiedzmy na kilka typowych pytań dotyczących przejścia na nowy system. Jeśli obecnie otrzymujesz rentę wdowią, nie musisz składać wniosku ponownie. Nowe obliczenia zostaną zastosowane automatycznie. Jeśli jednak wcześniej nie kwalifikowałeś się do świadczeń, ale mógłbyś je otrzymać na podstawie nowych zasad, powinieneś złożyć nowy wniosek tak szybko, jak to możliwe po dacie wdrożenia. Pamiętaj, że te zmiany mają na celu zapewnienie lepszego bezpieczeństwa finansowego wdowom i wdowcom w całej Polsce. System staje się bardziej elastyczny i hojny, ale kluczowe jest zrozumienie swoich praw i opcji, aby w pełni wykorzystać te nowe świadczenia. I oto masz kompleksowy przegląd aktualizacji emerytur wdowich w Polsce w 2025 roku. Jeśli te informacje okazały się pomocne, nie zapomnij polubić tego filmu i zasubskrybować nasz kanał, aby otrzymywać więcej aktualności na temat reform emerytalnych i wiadomości finansowych. Kliknij dzwonek powiadomień, aby mieć pewność, że nigdy nie przegapisz naszych najnowszych filmów. Masz pytania dotyczące tych zmian? Napisz je w komentarzach poniżej, a my dołożymy wszelkich starań, aby pomóc Ci zrozumieć Twoje uprawnienia w ramach nowego systemu. Dziękujemy za obejrzenie i do zobaczenia w naszym kolejnym filmie, w którym omówimy ważniejsze informacje o polskich emeryturach i świadczeniach z ubezpieczenia społecznego. Bądźcie czujni. Nie zapomnij polubić tego filmu i zasubskrybować nasz kanał, aby otrzymywać bardziej szczegółowe informacje na temat reform emerytalnych i wiadomości finansowych w Polsce. Kliknij dzwonek powiadomień, aby być na bieżąco ze wszystkimi naszymi najnowszymi treściami. Udostępnij ten film każdemu, kto może skorzystać z tych ważnych zmian w systemie emerytalnym dla wdów. Twoje wsparcie pomaga nam nadal dostarczać cenne informacje naszej społeczności.